Witam wszystkich. Połączyłem się z wami tak jakoś bez planu. O tak nagle, chwilowo, tylko mi tu uciekł komentarz. Walia wita. Magda Magdalena Magibu. Hej Magibu, Magda Magdalena Magibu. Gdzie Walia? Napisz, jakbyś mogła, gdzie Walia. Ktoś tu pisze, co tam role się odwróciły. Nie wiem, o co chodzi, co się role odwróciły, komu. Nie mam pojęcia. Pozdrowienia z Cardiff. Pozdrowienia z Cardiff, Marcin, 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 Marcin. Słuchaj, być może niedługo w Cardiff bym zawitał. To fajnie, jakby się ktoś skontaktował z Cardiff i okolice. Nie sądzę, że będzie można robić na razie jakiekolwiek spotkania, ale nigdy nie wiadomo. Być może w kwietniu będzie można, a w kwietniu bym chyba chciał zawitać w Cardiff i okolice. Jak widzieliście tytuł, napaść na funkcjonariusza. A, to może dlatego ktoś tu napisał, czy co tam role się odwróciły, to może o to chodzi. Połączyłem się z wami, żeby wam powiedzieć taki mały update. Wiecie, że we wtorek, godzina 11 rano w Manchester Magistrates Courts, nie pamiętam dokładnie adresu, ale podejrzewam, że nie jest ciężko znaleźć ten sąd. Musiałbym sprawdzić. Poczekajcie chwilkę. Już sprawdzam. I widzę tu. O lewa, nie chce mi się otworzyć. Bo chcę tylko sprawdzić, gdzie to jest. Crown Square, Manchester, M60 1PR.
61, napiszę tutaj i wstawię jako swój koment. Crown Square. Koment i go wyświetlę. M61PR, Crown Square. O kurczę, mogłem dopisać. No ale zapamiętacie, to już chyba nie jest takie trudne, prawda? Wtorek, godzina 11 rano. No i co? No podejrzewam, że rozprawa nie potrwa długo. Nie znam się na tych procedurach, nie miałem do czynienia z tymi tutaj bandyckimi sądami. Czemu bandyckimi? Wszyscy wiemy, czemu bandyckimi, dlatego że ci, co znają sprawę Luka, wiedzą, że został wyprowadzony prawie że za ucho z tego lokalu, szarpany, próbowano go aresztować, wykręcano mu ręce, no i na koniec dostał zarzut napaści na policjantów. Dlatego mówię, że we wtorek chciałbym tam być i posłuchać, może uda się na żywo posłuchać, zobaczyć, jak to się potoczyło <clears throat> i zobaczymy, co dalej z tą sprawą będzie, czy wyznaczą mu <clears throat> kolejny termin od razu, czy nie. Wykno ostoją partii Korwin. Wykno? Nie wiem, co to wykno. Także jeszcze raz powtarzam, wtorek godzina 11. Nie wiem, czy można być przed sądem, czy można być w sądzie, tylko informuję was. Nikogo nie namawiam do przychodzenia, bo oczywiście nie wolno, ale tylko informuję. Co to jest wykno? Wykno ostoją partii Korwin. Congratulations! You received 100 messages today with the stream chat. O, co to? To ja też coś wygrałem? Ty, ktoś już się podrobił pod nas, Mario, i już chce, żebyśmy pewnie jakieś dane dawali. Już wygraliśmy coś. Pozdrawiam z Londynu ktoś, Ewa Bedford, Ewa z Londynu. Panie i panowie, jeszcze raz jestem. Jakoś tutaj mało widzę ludzi z Manchester, ktoś tam nie melduje się nikt. Manchester, wtorek, godzina 11, Crown Square, M60 1PR, o ile pamiętam. No i zobaczymy, co się będzie działo. Jak tam żyjecie, ludziska? Oglądaliście dzisiaj Czujnego w Bielsko-Białej, tak? Bielsko-Biała zrobili fajny protest. Spora grupa była, kilkaset osób, nie powiem, że tysiące, bo nie było tysiące, ale było kilkaset osób i weszli do galerii handlowej z megafonami i tam narobili niezłego hałasu. No i odbyło się o dziwo bez szarpaniny, bez przepychanek, bez aresztowań. Co tam się dzieje? Nie wiem, komendant może był.
Komendant może był pijany dzisiaj i nie zareagował w porę. Sobota, tak? Sobota <clears throat> i nie zdążył wydać rozkazów, bo jeszcze wczorajszy skacowany pewnie i się udało tam chłopakom, dziewczynom. Jelena, nie pamiętam nazwiska, tak, wy wiecie, panie i panowie, o kogo chodzi. Jelena, skontaktowaliśmy się z Jeleną, fajnie jakby z nami tu mogła porozmawiać. O, Maja Evans. Pozdrawiam z Manchester. Pozdrawiamy, Maja. Wtorek, godzina 11, Crown Square, Magistrate Courts. Scunthorpe. Pozdrawiam ze Szczecina, Sebastian Żonowski. Co miałem mówić? Jelena, no Jelena. Mam nadzieję, że z nami będzie już niedługo, spotkamy się. A Jelena Bojda. Dzięki, Kinia. Kinia napisała, Jelena Bojda, zgadza się. Kurde, ale dziewczyna ma odwagę, co? Po tych sądach ją ciągają, mandaty co chwilę dostaje. Ostatnio z tego co widziałem, to weszła do sądu, dostała 800 złotych na wejściu, a weszła na salę i dostała drugie 2000. Mam nadzieję, że tam ktoś pomaga jej i ją tam troszkę sponsoruje, wspomagajcie ją ludzie, bo no, dla niej to na pewno są duże pieniądze, no a musi na pewno zapłacić. Zuzanna Ciurewicz, pozdrawiam z Walii. Witam dziewczyny, witam panowie, witam panie. Mam nadzieję, że trochę się poluzuje. Nie wiem, czy wiecie, co w Walii, jakie są zmiany w Walii. <laughs> Do szkoły idą dzieciaki od poniedziałku, ale pierwsza, trzecia klasa. Ktoś pyta, czy czujny będzie za chwilę, nie? Ja jestem czujny na razie, to wystarczy. Pierwsza, trzecia klasa, a dopiero za 3 tygodnie idzie reszta prawdopodobnie. Także tragedia, lockdown trwa. No a w poniedziałek dowiemy się, co będzie w Anglii. Bo większość sił milicji przerzucili do Zakopanego. Właśnie co tam w tym Zakopanem? Przepraszam, to jest też bardzo ważne, zapomniałbym. Jutro o godzinie 19, o 7 wieczorem, tak, w Anglii, 20:00 w Polsce Sebastian Pitoń. Także zapraszam wszystkich. Oczywiście porozmawiamy chwilę o akcji Otwieramy, o góralskim weto, ale głównie o homeschooling, czyli domowym nauczaniu, tak? Bardzo zapraszam mamy, zapraszam ojców, zapraszam całe rodziny na jutro. Będziemy rozmawiać o homeschooling. Nie wiem, czy wiecie, i Sebastian Pitoń to potwierdzi, że możecie całkowicie zabrać dziecko tutaj z tego systemu edukacji i zgłaszacie, że te dziecko chociaż tutaj mieszka, to uczy się systemem polskim i w ogóle nie musi tutaj być w ten system wpisany. W Polsce zdaje egzaminy, oczywiście internetowe, nie wiem, czy co jakiś czas jeździ, podejrzewam, że nie. I tutaj ucieka z tego systemu. Wiecie, co tutaj w szkołach się dzieje, tak? Ogłupianie dzieci.
Kiedy będziesz w Crewe protest organizował? Panie i panowie, ja się staram zapraszać gości, ja się staram dokumentować to, co widzę, ale każdy ma chyba jakąś tam grupkę przyjaciół, to mógłby czy w Crewe, czy gdziekolwiek zorganizować jakiś protest, tak? A pytacie, kiedy zorganizuję? Przecież nie mogę ja jeździć, każdy ma telefon, są takie czasy, że chyba no każdy, no może prawie każdy ma telefon z kamerą, prawie każdy ma jakiś tam dostęp do YouTube'a czy Facebooka i może zorganizować protest i nagrać i podesłać, to możemy tutaj to puścić i albo się połączyć, ktoś może ze mną i porozmawiamy. Magda Magdalena Magibu, też Walia, o ile pamiętam, homeschooling, super, właśnie. Magda Magdalena, napisz, skąd jesteś z Walii, jak się nie wstydzisz <laughs> i się nie boisz, to napisz Magda Magdalena, skąd jesteś w Walii. I tak jak mówię, może jak przyjdą lepsze czasy, to bym chciał troszkę pojeździć po Walii i w Cardiff na pewno zawitam. Ech, jutro będę wiedział kiedy i tak dalej. Damian nie znam. Pozdro z Bromley. Pozdrawiamy. Sebastian, co z testowaniem dzieci w szkole? 2 razy w tygodniu. Słyszałem o tym. Nie wiem jeszcze, co z tym testowaniem, bo moje dziecko, jeżeli pójdzie do szkoły, to w tym roku jeszcze dochodzi do końca tego roku szkolnego, ale to będzie dopiero połowa marca, czy tam 8 marca, o ile pamiętam. I ja się nie zgodzę na żadne testowanie. Pisma będą zasypywanie pismami, mailami, że jeżeli ktokolwiek dotknie moje dziecko, to spotkamy się w sądzie. Dlatego ja nie wiem na razie, co się dzieje. Poczekajmy, aż te szkoły otworzą, tak? Czy zamykają granice między Anglią i Szkocją? Chyba nie, nie słyszałem czegoś takiego, bo pozdrowienia z Cypru. Mariusz Senator, napisz, co tam na Cyprze, jak tam was gnębią, biją was. Welshpool, Walia pozdrawia, niedaleko nasz, zegarmistrz świata. Cześć zegarmistrz. Czy zamykają granice między Anglią a Szkocją? Mario jeszcze raz wyświetlił. No nie, nie słyszałem o tym. Oni cały czas tutaj gadają głupoty, że między Walią, między Anglią. Ja jeżdżę cały czas, no do Szkocji nie. Za zimno. Brr, nie chcę tam jechać na razie, ale ja jeżdżę między Walią a Anglią, wszystko otwarte. Pozdrawiam z Bathgate. Chociaż ostatnio, kiedy jechałem, widziałem policję po dwa radiowozy z jednej, z drugiej zatrzymywali i bagażniki nawet widziałem, że ludziom przeglądali. Tu ktoś napisał, jak będziemy w Cardiff. Teresa Szajnocha, cześć Teresa. Będziemy na pewno w Cardiff, ale kwiecień podejrzewam. Podejrzewam kwiecień, zaraz po Wielkiej Nocy. Walia, Llanelli, Swansea. Zuzanna Ciurewicz. No trochę kawałek Swansea, południowa Walia. Także kawałek, najgorsze, że w Walii nie ma autostrad, prawda? To kawałek trzeba przejechać, żeby się dostać. Panie i panowie, jeszcze raz, bo czytałem trochę komentarzy, nie wiem, czy są nowi ludzie, czy są ci sami. Wtorek, godzina 11 rano, Crown Square, Manchester, sprawa Luka O napaść na policjantów. Rzekomo jest taki sprytny i taki dobry, że pobił dwóch policjantów. A jutro, godzina 7 wieczorem, Pitoń, Sebastian Pitoń. Troszkę porozmawiamy o akcji Otwieramy, o tych najnowszych wymysłach tych psychopatów z Polski, ale opowie nam też dużo o homeschoolingu, czyli nauczaniu domowym. A właśnie, panie i panowie, do was pytanie. Co wy na to, że jutro, od jutra prawdopodobnie od poniedziałku, bo już to słychać coraz częściej, będzie nakaz chodzenia w maskach tych medycznych, tylko specjalistycznych, tak? Czyli, że na początku kazano szydełkować ludziom albo kupować te maseczki tam w cenie jakieś tam 5 zł za ile sztuk, czy tam nie wiem ile w Polsce kosztują, a okazuje się, że to foliarze tylko noszą te maski i przez cały rok cała Polska to byli foliarze. I teraz wyśmiał ich pan jakiś tam minister jeden z drugim i powiedział, że trzeba prawdziwe maski nosić. Pozdrowienia z Manchester. To raczej słaby pomysł przerzucanie dziecka do systemu szkolnictwa w PL. Jak dla kogo? Jedni wolą angielski, jedni wolą polski. Przecież to nie jest, nie będziemy jutro mówić o przymusie przerzucania, ale podejrzewam, że to jest dobry pomysł, jak dla mnie, bo wychodzi z angielskiego i na przykład ludzie, rodzice, z którymi rozmawiamy, podnosili tak, bo my mamy już grupę i nauczamy dzieci, i rodzice podnosili takie właśnie obawy, że właśnie na tej zasadzie, ej, jak to, wyciągniesz dziecko z systemu nauczania angielskiego, będziesz uczył je po polsku, pierwszy argument, zapomnij angielskiego. Ej, ludzie, dzieci, które się tutaj porodziły, które mają znajomych wszędzie, który jest internet, jest telewizja, które w kółko, sami wiecie, że dzieci w większości mówią po angielsku między sobą, im łatwiej, większy zasób słów mają, podejrzewam. To po pierwsze, nie zapomnę, a po drugie pamiętajcie, że przyjeżdżają tutaj ludzie z dziećmi w wieku 7 lat, w wieku 10 lat, przyjeżdżają ludzie z dziećmi w wieku 13 lat, przyjeżdżają ludzie, którzy skończyli dopiero co, zdali maturę i przyjechali tu na studia, tak? Ledwo tam dukając angielski, bo wiadomo, że nauka w szkole angielskiego to nie to samo, co przebywanie wśród Anglików, znają podstawy, o tyle, o ile przyjeżdżają, pierwszy rok troszkę popracują się, dokształcą i na studia idą. Przyjeżdżają rodzice, jeszcze raz, tak jak mówię, z dziećmi 15, 13, 10, 7 lat i też do szkoły zaraz to się załapują. Przyjeżdżają ludzie dorośli, którzy nawet może nie znali angielskiego, nigdy popracują rok, złapią język i idą sobie na studia. To ja nie wiem, czym to się obawiać. Przecież w każdej chwili można wrzucić z powrotem dziecko do angielskiego systemu lub później do średniej szkoły, jak ktoś chce, lub na studia. Ja nie rozumiem tych obaw, jak można się martwić o takie coś, no ale wiadomo, no, każdy ma jakieś tam obawy przed zmianą. W Anglii też można szkolić dziecko w domu. Ja tak zrobiłam i uczę je w systemie angielskim, czyli jest pełen wybór, czego się chce uczyć dziecko i w jakim systemie. Tak, super, właśnie o to chodzi. Oczywiście Sebastian Pitoń zna się na tym polskim domowym nauczaniu, to nam powie, a chętnie jak ktoś właśnie, tak jak tutaj Ewelina mówi, że naucza dziecko w angielskim systemie, to też pewnie fajnie, jakby ktoś się zgłosił do mnie, na przykład Ewelina, i powiedziała nam, jak to zrobiła i jakieś porady dla rodziców dała. Dziękuję też wszystkim, ludzie dziękują tu za naszą pracę i dziękujemy. Nie zapomnijcie o reżyserze, który siedzi tam schowany i tam klika guzikami, <clears throat> żebyśmy mogli tu wszystko widzieć. Wtorek, godzina 11, Crown Square, Manchester, Luke. Zaczyna się rozprawa o napaść na biednych policjantów bezbronnych. Jeden miał tylko paralizator i kajdanki stalowe w ręku, ale mimo wszystko okazało się, że Luke, jak to każdy polski restaurator, na przerwie wychodzi, odpala szluga i jak przychodzą policjanci, to kopie ich po tyłkach i gania ich po ulicy. I tak pewnie będą <clears throat> zarzucać teraz, że I understand English, but say don't good. Okay, I understand English, but say don't good. I don't understand what you just said. Sorry, mate. <laughs> Witam, Sebastian. Witamy wszystkich. Pozdrawiam z Warszawy. Warszawa. W Warszawie też mieliście tam Piotr Biedka latał dzisiaj po Warszawie, widziałem. Maciej G. Mario Mario, brawo. Brawo dla Mario Mario. Do Somerset zapraszamy. Somerset, Krzysztof Brszel. No, panie i panowie, także nie będę długo tutaj marudził. Chodziło głównie o to, żeby wam przekazać informację. Jutro Sebastian Pitoń. <laughs> Jerry, Lucek jeszcze z sędziego obije. <laughs> Lucek chodzi taki wściekły cały czas, jak papierosa nie zapali na czas, tylko to patrzy, komu tu w ucho strzelić. Także niech uważają, bo jak będzie ktoś przechodził. Czy Luke ma adwokata? Dowiemy się wszystko. Nie chcę za dużo na ten temat mówić. Ja rozmawiałem z Luke'iem trochę. Wie, co robi, ogarnia się, także a nie będziemy za dużo zdradzać, co się dzieje. We wtorek o wiele więcej się na pewno dowiemy. Tak jak mówię, z tego co wiem, w Wielkiej Brytanii wygląda to tak, że to będzie pierwsza rozprawa, na której ma <clears throat> możliwość przyznania się i poprosić o łagodny wymiar kary, coś w tym stylu, tak, moja wina, podstawiłem mu nogę, kopnąłem go w nosa, albo może powiedzieć, albo może powiedzieć nie, nie przyznaję się i podejrzewam, że to jest w tym momencie sprawa odroczona, no i zaczyna się zwoływanie świadków i zaczyna się prawdziwa rozprawa, także spodziewam się krótkiej, kilkunastominutówki, nie wiem, tak jak mówię, ja sobie zgaduję, gdybam, nie byłem tutaj w żadnym sądzie nigdy, także zobaczymy. Seba, ale macie nagrania, Teresa Szajnocha, no mamy nagrania, no widzisz, mamy nagrania, Co z tego, że mamy nagrania, oni dobrze wiedzą, że mamy nagrania, oni dobrze wiedzą, że go tam poturbowali, a dalej kłamią, że to on ich napadł. Także miejmy nadzieję. Bietka chyba w Poznaniu dziś był, tak, przepraszam, Poznań, a Bielsko-Biała był Czujny i Jelena. Jelenę rozmawiamy, ale Jelena też zalatana, także zobaczymy. Z Jeleną na pewno połączymy się w przyszłym tygodniu. I teraz jeszcze dla tych, którzy są zwolennikami Partii Wolność i Konfederacji, może Konrad Berkowicz będzie w poniedziałek, może, nie mówię na 100%, ale w poniedziałek być może wieczorem Konrad Berkowicz, czyli tak, niedziela Sebastian Pitoń, poniedziałek Konrad Berkowicz, wtorek Luke, zaraz po rozprawie, jeżeli uda mi się wejść, zdam relację, co się działo i jak to wygląda. No chyba że adwokat, jeżeli tam będzie, który będzie, powie, żeby nic na razie nie mówić w tej sprawie, dla dobra Luka oczywiście, no to niestety będę udawał, że nic nie wiem, będę milczał, będę jak Tommy Lee Jones w Ściganym, nic, słowa z siebie nie wypuszczę. Pary z ust. No to co, żegnamy się, tak? Panie i panowie, i jutro wieczorem Sebastian Pitoń, domowe nauczanie, otwieramy góralskie weto i jutro sobie dłużej pogadamy. Przekażcie dalej, jutro 7 wieczorem. Bye!